Dzień dobry Państwu. dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tu jak widzicie jeszcze mi nie zeszło z pyska <clears throat> to i owo. Jadę oczywiście range'em wysprzątanym wczoraj świeżutko. Jadę na, na działkę, na blachownię. Prawdopodobnie jest już tam traktor, który, który sobie e, karczuje, można powiedzieć ogólnie. Jadę zobaczyć, jak to wygląda. No i oczywiście Wam pokażę, jak ten traktor sobie tam radzi <clears throat> i jak się spisuje nowa golarka, którą za sobą ciąga. No i jesteśmy, proszę Państwa, Zetor już na posterunku. O, siemka. Tu był przejazd. Pieniek. Tu mamy takiego pięknego dęba. No dobra, tu dopiero jest zaczęte, więc tu nie będę przeginał z długością nagrania. Będę zobaczyć tutaj dalej przejście.
Dobra.
Mama, siadam za kierownicę miniaka.
Mhm. Chodź, teraz my wsiadamy.
Mm. Fioletowego jeszcze nie było. <laughs> Może być.
Jeszcze, proszę Państwa, jedna rzecz. Ostatnio naszło mnie, żeby zmienić opony w tym range'u, bo no nie wiem jak wy, ale według mnie te fabryczne, tutaj jest dwieście pięćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt osiemnastka, wydają się za małe. Te kółka wydają się w ogóle za małe do tego samochodu. A z takimi wyjeżdżały te samochody, z takim rozmiarem opon wyjeżdżały fabrycznie. No i wymyśliłem, żeby na te felgi, żeby już nie kombinować i żeby nie uciekać od oryginalnego wyglądu, bo często kiepsko to wychodzi, pomyślałem, że kupię większe opony, wyższe i szersze. No i teraz jest pytanie, bo jak wiecie, ten samochód ma regulowane zawieszenie. No i pytanie, czy żeby założyć dużo wyższe koła, czy to zawieszenie musi być zmienione na sprężynowe zwykłe i wyliftowane jakoś wyżej? Czy to się da jakoś zablokować w pozycji tej wysokiej? Nigdy się z tym nie spotkałem. Pytam Was tak, po prostu sobie głośno myślę. Jeśli ktoś już z Was coś takiego robił, to proszę doradźcie mi, co z tym robić. Ja tutaj sobie wymyśliłem gumy dwieście osiemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt osiemnastki, żeby poszerzyć, żeby go tak trochę, żeby uzupełnić tutaj te wnęki.